Dzień dobry, witam się z wami dzisiaj.
Elo. O, no i fajnie, lecimy.
Dzisiaj wyglądam dokładnie tak samo jak w poprzednim vlogu, a to dlatego, że dzisiaj znowu jedziemy na działkę. Tak jak mówiliśmy, idziemy dalej bawić się w ziemi i w różnych innych rzeczach, ale naprawdę się z tego bardzo cieszymy. Wczoraj tak nas ten dzień wykończył, że ja po prostu ledwo się ruszam.
Ja nie mam zakwasów, bo zakwasy to ja miałem po treningu, a aktualnie mi zniknęły. Ale faktycznie wczoraj wieczorem około 23 dostaliśmy takim obuchem w łeb i po prostu puf, głowa w poduchę i odlecieli od razu do Poduszkowa najszybszym helikopterem, jaki mógł być.
No. Serio, no bo dawno nie było takiego dnia, gdzie dosłownie cały dzień się ruszaliśmy od 9 do 9 wieczorem.
No.
Dosłownie cały dzień byliśmy w ruchu, na nogach. Jak siadaliśmy, to tylko po to, żeby zjeść, więc no fajnie.
No taka lekka fizolka była przez 12 godzin.
No, więc fajnie i dzisiaj powtarzamy. No co prawda nie tak długo, bo już jest prawie 12 i my dopiero tam jedziemy i nie wiemy też, o której wrócimy. Ale na pewno też się trochę pobawimy.
No to na pewno mamy parę rzeczy do zrobienia. Więcej dowiecie się później.
Gdzieś.
Powiem wam, że nasz wczorajszy dzień i dzisiejszy wyjazd jeszcze na zakupy pokazał mi coś bardzo, bardzo ważnego. A mianowicie, ja mam jakiś problem z gardłem i ogólnie moje gardełko jest bardzo delikatne i co by się nie działo, zaczynam je swędzieć i kaszlę. Jest zimny wiatr, dotknie mnie tam w gardło i zaczynam kaszleć, żeby podrapać. Jest sucho, robię to samo. I ostatnio miałem taki problem, że po noszeniu maseczek, przynajmniej teraz wiem, że to po noszeniu maseczek non-stop kaszlę. I wczoraj nie nosiłem cały dzień maseczki i nie kaszlałem kompletnie, a dzisiaj założyłem na chwilę, bo byliśmy w sklepie i niestety zacząłem znowu kaszleć i znowu mnie swędzi. Więc to oznacza, że ja osobiście
Korzystasz z tego punktu.
skorzystam z przywileju takiego, że można nie nosić maseczek pod warunkiem, że one wpływają negatywnie na...
Układ oddechowy.
Tak, na układ oddechowy i uwaga, nie trzeba tego udowadniać, tak, też jest to napisane na stronie rządowej. Oczywiście ja będę zakładał maseczkę, jak będziemy wchodzili do sklepu. Czy będzie jakieś wielkie skupisko ludzi, to będę zakładał tam maseczkę, ale jak będziemy się poruszać po mieście, czy chodzić na jakieś spacery, to nie będę zakładał tej maseczki, albo będę ją miał zsuniętą po prostu, bo naprawdę mi to przeszkadza i non stop kaszlę. A jak wiemy, w dzisiejszych czasach lepiej jest pierdnąć przy ludziach, niż kaszlnąć. Dochodzi godzina 15. My nic tutaj nie zrobiliśmy. Byliśmy potrzebni na 12 tylko i wyłącznie po to, żeby gospodyni dostała wszystkie produkty, które są potrzebne, żeby zaczęła robić obiad. I obiad de facto Tam jest robiony i potwornie wieje. Dzisiaj naprawdę, tak jak Okcia mówiła wczoraj bodajże, że dzisiaj jest jeszcze gorszy dzień niż miał być wczoraj, więc jest po prostu totalnie źle, ale zaraz będziemy jedli obiad, więc wszystko się poprawi, a zaraz po obiedzie ma przyjechać albo płot i będziemy montować płot tutaj na tarasie, albo jakieś dróżka, czyli jakieś kamienie mają przyjechać. Nie mam pojęcia. Niedługo zobaczymy, co się będzie działo. Szybka zmiana planu, mam nadzieję, że w ogóle mnie słychać, bo tutaj tak wieje, że aż mi zabiera dech. Ale plan jest teraz taki, żeby odkurzyć, chciałem powiedzieć. <laughs> Przystrzyc trawkę w miejscu, gdzie wczoraj nie dało się jej przystrzyc, z racji takiej, że wczoraj stało w tamtym miejscu auto, czyli właśnie tam za mną jest jakaś dłuższa trawa, więc teraz postaramy się to ogarnąć, zanim przyjadą wywrotki jakichś piasków, czy cokolwiek, co ma dzisiaj przyjechać.
Co tam, Kapi?
Weź młotek do ręki i uważaj, że ten. O, widzicie, właśnie tutaj słyszę, że coś będzie nagrywane, więc już weź młotek, będziesz udawał teraz. <laughs>
Rodzina vlogerów.
No weź, udawaj.
Cały scenariusz.
To ma wyglądać, weź. Nie, to weź, czekaj, to ja wezmę ten młotek, będę udawał, że sensownie trzymam młotek, trzymając płot. No i jest super, nie? To teraz właśnie o to chodziło, udaję, że coś robię.
To teraz zdjęcie dla potomnych.
Dobra.
Wow, no ale już prawie stoi płot. Jeszcze tylko 10 takich.
Nie no, ale zawsze najgorzej to jest zacząć przecież. Pierwszy najgorszy, później to już leci, wiesz. Od razu.
No tak. Idę, bo zimno.
Chociaż że zaraz będzie ciemno, to już co innego, nie? Mamy lampę.
Cius.
Darka. Tylko poprawię sobie fryzurkę, bo wyglądam niewyjściowo. O. Tada, udało się zrobić takie stabilne, nie wiem, z 80%. Jeżeli ktokolwiek się śmiał z naszej myśli technicznej i to, że nam się to nie powiedzie, bo długo się do tego zabieraliśmy, udało się. I tak jak mówiłem, pierwszy krok jest najgorszy, a potem leci z górki, prawda?
Prawda, jestem bardzo zadowolona.
Tak, gdyby to było nasze, to byś była zadowolona. <laughs>
Chryste, Panie.
Dzisiaj to był naprawdę tak mroźny, zimny, lodowaty dzień.
My wczoraj narzekaliśmy, że było zimno.
Ale dzisiaj dopiero się przekonaliśmy, co znaczy zimno. Ja w ogóle się cała trzęsę, pewnie to widać po aparacie.
No, naprawdę było bardzo zimno, bardzo lodowaty wiatr jest. Teraz zresztą jest 21, więc no wiadomo, że też jest troszkę chłodniej.
No.
I w poprzednim klipie powiedziałem, że zrobiliśmy jakieś 80%. Kłamstwo, bo okazało się, że jak to się nazywa?
No, płot, no.
Ten płot ma iść jeszcze dalej. W ogóle nie wiedziałem, że to aż tak daleko ma iść. Tak więc zrobiliśmy z tatą stabilne 30%, a nie tak jak powiedziałem 80%. Ale to nic, prawdopodobnie jutro też jest dzień, więc no.
Tak, to się okaże jeszcze, czy przychodzimy jutro, czy nie, ale jak ja wrócę do domu, jak wejdę do...
Oho, chyba...
Nie, zakrztusiłam się.
Ja już myślałem, że choróbka przychodzi.
<laughs> Chociaż nie jest to wykluczone, bo naprawdę ja dzisiaj głowy z tego domku nie wystawiałam. Właściwie przez cały czas, a nawet wtedy było mi okropnie zimno.
No, więc lecimy do domu się zagrzać trochę, co?
No. Jak widać, jesteśmy w domu. W ogóle ostatnio nasze dni są takie szalone, że w ogóle nic nie ogarniamy. Tak naprawdę mieliśmy przyjść tamtego dnia do domu, właściwie pogadać jeszcze trochę i może się pożegnać, ale oczywiście tego nie zrobiliśmy.
Byliśmy zmęczeni i wróciliśmy, zabraliśmy się za robienie swoich rzeczy, kompletnie zapominając o tym, że jest vlog. Położyliśmy się spać i jesteśmy. <laughs>
Tak, i właśnie dzisiaj nie mieliśmy w planach nic nagrywać. Byliśmy na mega długim spacerze.
Przeszliśmy około 6 km, tak Poksy mi powiedział.
Tak według Pokemonów, ale wiadomo, to nie jest jakoś tak miarodajne właściwie.
<laughs> Jest!
Nie jest!
Oczywiście, że jest!
Nie jest!
Jest!
I jest 20, a my idziemy na drugi spacer i stwierdziliśmy, że to jest idealny moment, żeby wznowić tamtego vloga. Zabierzemy was na plażę, jeżeli na nią dojdziemy, bo tak jak mówiliśmy, już dzisiaj byliśmy na plaży.
I teraz mamy zamiar zrobić takiego samego tripa, więc paręnaście kilometrów dzisiaj.
Tak. <laughs> Ale jakoś tak mamy w sobie tyle energii, bo dzisiaj mieliśmy być na weselu, na ślubie i mieliśmy tańczyć, imprezować i w ogóle, ale wiadomo, przez tą sytuację niestety...
Nie pojechaliśmy, jak widać. Jesteśmy tutaj, więc idziemy na plażę.
Jesteśmy prawie na plaży. Może nawet uda się dojść na zachód słońca.
No w sumie faktycznie, ale to musimy przyspieszyć.
No.
<laughs> Idziemy sobie tak na ten zachód słońca i powiem wam, że wszyscy, dosłownie wszyscy wracali z plaży, nikt prócz nas nie szedł na plażę. I ostatnia para właśnie coś tam dzwoniła do kogoś i mówi, że no byliśmy teraz na zachodzie słońca, parę zdjątek porobiliśmy.
A my tak...
No cóż, więc prawdopodobnie już jest po wszystkim, ale oczywiście idziemy upewnić się tak w 100%, czy...
Zaraz się okaże.
Nieważne. <laughs>
O, jak widać słońce już zaszło, ale to nic nie zmienia, bo nadal jest pięknie.
Tak, nadal jest taka poświata niby zachodzącego słońca, ale tak okcia...
Zobaczcie, jak on przystojnie wygląda na takim świetle.
Prawda? To nawet ono obojętnie jakim świetle przystojnie wygląda, a szczególnie jak nie ma światła, to już w ogóle wygląda cudownie.
O, no tak.
Słuchajcie, no taki widok zawsze nas załamuje. To jest jakaś masakra. Tak jak zawsze możemy jeszcze zwalić winę na turystów, tak teraz no nie bardzo. Wiemy, że turyści w naszym mieście już są, ale nie ma ich jeszcze aż tak dużo, więc no niestety to jeszcze gorzej tak myśli się o tym, jak wiemy, że prawdopodobnie to byli mieszkańcy, którzy chodzą na tą plażę bardzo często, a mimo to zostawiają śmieci pod śmietnikiem.
Tak, i ogólnie dobrze, z jednej strony dobrze, że one są zostawione pod śmietnikiem, a nie gdzieś tam na plaży, ale z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że to są mewy. I te mewy to wszystko rozrzucą w przeciągu nocy czy ranka.
No. Mewy, wiatr i tak dalej, to naprawdę nie są jakieś duże śmieci, to są kartony plastikowe, jakieś rzeczy, papierki. Przecież to wystarczy chuchnąć i ta rzecz odlatuje, a czemu po prostu nie możemy zabrać ich ze sobą, jeżeli widzimy, że śmietnik jest przepełniony? To jest nasz apel i do turystów, i do mieszkańców, żeby po prostu zabierać ze sobą swoje śmieci, jak widać, że no, śmietnik już nie wytrzymuje.
Tak, jest też taka zasada, taka trochę niepisana, ale jest taka zasada, że idąc na plażę, albo bardziej wracając z plaży, bierze się swoje śmieci plus jeden.
Tym akcentem kończymy spacerek, wracamy do domu.
Czyli założeniem maseczki, tak?
<laughs> Tak, wracamy do domu, wychodzimy z plaży. Fantastycznie zaparowałam. Cóż,
Ale ogólnie pogoda jest cudowna, na wieczorne spacery jest idealna. Nawet jest teraz lepiej niż było, jak my byliśmy wcześniej, bo byliśmy no parę godzin temu.
tak. No. Wróciliśmy do domu i dzisiaj czas na zmianę nakładek. I zobaczcie, ile już jest za mną. Dzisiaj zaczynam 10. nakładkę. I tak naprawdę oprócz niej zostaną mi tylko 3 nakładki. Ja w ogóle w to nie wierzę, więc idę zakładać, bo jestem podekscytowana. Już teraz po prostu coraz bardziej widać tą różnicę i no nie wierzę, że to już koniec prawie. Nakładki zmienione, co myślisz? Nawet nie soplenie dzisiaj trochę.
No.
<laughs>
A ciśniecie?
No, trochę, ale nie aż tak mocno. Czuję, że działa.
To już końcówka, nie?
No, właśnie mówiłam.
Ile? 6 tygodni, tak? Bo czekaj, 10 to jeszcze, a cała 10, 11, 12, 13, o Jezus, 2 miesiące jeszcze.
Nie. 6, tak. No. Ale to i tak bardzo mało, więc kończąc, będąc na końcówce mojego <laughs> prostowania zębów, kończymy też dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę.
Koniecznie, o właśnie odnośnie łapek w górę, w następnym vlogu, chyba że zapomnę, to przypomnę wcześniej.
Dobrze. Trzymamy wszyscy kciuki, żebyś nie zapomniał.
Dobra.
<laughs> Do zobaczenia w następnym vlogu.
Bye.
Bye!